W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu mojemu dziękuję za łaskę daną nam w Chrystusie Jezusie. W Nim to bowiem zostaliśmy wzbogaceni we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie. On też będzie umacniał nas aż do końca, abyśmy byli bez zarzutu w dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który powołał nas do wspólnoty z Synem swoim Jezusem Chrystusem, Panem naszym. Jezu Chryste, Ty jesteś tym, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i którego ustanowił kapłanem, prorokiem i królem. Dziękujemy za dar Chrztu Świętego, przez który uczestniczymy w Twoim powołaniu kapłańskim, prorockim i królewskim. Dziękuję, że jako kapłan mogę się Tobie ofiarowywać i żyć dla uwielbienia Twojego imienia. Rozwijaj mnie w łasce, abym panował nad grzechem i służył braciom, nabierając mocy. Utwierdzaj mnie w prorockim powołaniu, abym był zdolny do dawania świadectwa życia zgodnego z wiarą, przyjęcia i korzystania z udzielonych mi charyzmatów oraz czynnie włączał się w ewangelizacyjną i misyjną działalność Kościoła. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Maryjo, Gwiazdo Zaranna, módl się za nami. Maryjo, Królowo Proroków, módl się za nami. Maryjo, Królowo Apostołów, módl się za nami. Święty Józefie, wykonawco i stróżu Bożego Słowa, módl się za nami. Święty Józefie, obrońco i ramię potęgi Boga, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Nasi patroni ze Chrztu Świętego i bierzmowania, módlcie się za nami.
Ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę i ukształtowałem, ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Wy natomiast macie namaszczenie od Świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Starajcie się posiąść miłość, troszcie się o dary duchowe, szczególnie zaś o dar proroctwa. Ten zaś, kto prorokuje, mówi ku zbudowaniu ludzi, ku ich pokrzepieniu i pociesze. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja.
A oto ja czynię Cię dzisiaj twierdzą warowną, kolumną żelazną i murem spiżowym. Będą walczyć przeciw Tobie, ale nie zdołają Cię zwyciężyć, gdyż ja jestem z Tobą, wyrocznia Pana, by Cię chronić. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie.
Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa Bożego objawiasz ludziom o dziecięcej prostocie. Duch Pana Boga nade mną, bo On mnie namaścił, w Nim żyję, poruszam się i jestem. Alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlmy się. Duchu Święty, wzbudzaj dziś proroków pośród nas. Wkładaj w ich usta Twoje słowa. Umieść miłość w głębi ich jestestwa i wypisz na ich sercach. Umacniaj ich w swoim powołaniu, a nam daj łaskę rozpoznawania Twojego głosu i przyjęcia Twego posłannictwa. Niech przygotują drogę Panu, wyrównają na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.